W ciągu 16 lat Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Krośnie pozyskało ponad 100 milionów złotych z budżetu Unii Europejskiej. Setny milion trafił na konto spółki w kwietniu. Dzięki unijnym dotacjom firmie udało się zrealizować szereg istotnych przedsięwzięć.
Ten kierunek, środki unijne my przyjęliśmy i bardzo konsekwentnie przez te kilkanaście lat jakby w tym się poruszamy i w zasadzie we wszystkich tych działalnościach naszych podstawowych, naszej spółki, czyli w ciepłownictwie, czy nawet w energetyce bym powiedział, bo już nie tylko ciepłownictwo, ale też produkcja energii jest naszą tutaj podstawową działalnością, wodociągi i kanalizacja, jak również gospodarka odpadami. We wszystkich tych działalnościach udało się nam pozyskać naprawdę bardzo duże wsparcie ze środków unijnych.
Pierwszą dotację z Unii Europejskiej Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Krośnie pozyskało na prace związane z modernizacją ciepłowni Łężańska. Wartość dofinansowania wyniosła 1 300 000 złotych. Aktualnie największym i najbardziej rozbudowanym logistycznie projektem jest modernizacja i rozbudowa zakładu unieszkodliwiania odpadów przy ulicy Białobrzeskiej.
W ramach tej inwestycji wybudowaliśmy zupełnie nowy punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, który niebawem będzie otwarty. W trakcie realizacji jest modernizacja części mechanicznej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych, jak również w znacznym zaawansowaniu jest budowa zupełnie nowej części biologicznej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych. To są jakby trzy główne części.
Całkowita wartość projektu wynosi ponad 100 milionów złotych, z czego blisko 60 milionów stanowi unijne dofinansowanie. Oprócz tego w trakcie realizacji są także inwestycje w gospodarce wodno-ściekowej i ciepłownictwie.
To jest już kolejna inwestycja realizowana na oczyszczalni ścieków z funduszy unijnych. Jej celem jest nie tylko modernizacja obiektów, ale również rozbudowa o nowe obiekty. To jest przede wszystkim dążenie do coraz lepszych efektów w zakresie oczyszczania ścieków. Wdrażane technologie, urządzenia są to nowoczesne technologie w dziedzinie oczyszczania ścieków. Dodatkowym takim efektem tej modernizacji jest hermetyzacja obiektów, głównie tych obiektów, które są uciążliwe zapachowo.
Z kolei w ciepłowni Łężańska przy ulicy Sikorskiego trwają prace związane z budową nowego kotła na biomasę.
Inwestycja jest mocno zaawansowana, jak tu widać. No niestety w tym momencie mamy sytuację związaną z pandemią i pracownicy, firma, która wygrała przetarg, jest firma litewska, jest zakaz przemieszczania się osób, granice są zamknięte, więc nie mogą wykonywać tych prac. Stopień zaawansowania ja bym ocenił na jakieś 70-75%. W zasadzie koło miesiąca zabrakło, żeby ta instalacja mogła rozpocząć rozruchy technologiczne.
Po zakończeniu inwestycji ponad 90% paliw wykorzystywanych w miejskiej ciepłowni będą stanowiły paliwa odnawialne.